Dobra, cześć, nazywam się Krzysiek Dróżdż, to wszyscy wiecie. Chciałem was wprowadzić trochę zamieszania dzisiaj i zacząć od tego, jak zielona jest wasza strona i żebyście zgadywali, co znaczy zielona, ale to troszkę zostało spalone. Więc zacznijmy o tej ekologii po prostu. Okej. Jak myślicie o ochronie środowiska i o przemysłach, które trują środowisko, to co wam przychodzi do głowy? No, przychodzi wam do głowy pewnie jakiś węgiel, być może lotnictwo, bo to jest teraz na topie, tak? I tak dalej, i tak dalej. No i to jest mniej więcej takie widoki, tak? To znaczy macie jakieś tam fabryki, wysypiska śmieci, dym, samochody i tak dalej, i tak dalej. A pewnie plastik. Okej. A my jesteśmy z IT. A te zdjęcia, które tu widzicie, to jest dokładnie... Wszedłem na jakiś jeden ze stoków, wpisałem zanieczyszczenie albo tam pollution, albo coś takiego. To są zdjęcia, które wyskakują. My jesteśmy z IT. Jak wpisałem sobie w Google grafiki siedziba IT, to IT wygląda tak. Jest fajnie, jest zielono, jest ekologicznie, kwitną kwiatki, ptaszki śpiewają. Mamy jakieś fajne, takie dziwne coś na górze. Ludzie jeżdżą na rowerach, biegają, uprawiają sport, nie używają słomek, segregują śmieci i nie wiem, co tam jeszcze. Tak? Jest fajnie. No dobra, ale czy aby na pewno jest tak fajnie z tym IT? A ślad węglowy? No, kto wie, jaki ślad węglowy ma wasza strona? Kto o tym myślał? Ja o tym przez bardzo długi czas nie myślałem. Pojechałem na WordCampa do Francji i on był właśnie poświęcony ekologii. I było kilka fajnych prezentacji właśnie o tym i trochę wam o tym opowiem. Więc zacznijmy od intuicji. Intuicje są takie, że 0,3 grama na metr CO2 generuje przejechanie samochodem tego metra, tak? Czyli to jest mniej więcej... Jedną rzecz musimy sobie ustalić. Te wszystkie liczby są bardzo szacunkowe, tak? Ja sprawdzałem to dla mojego samochodu, to jest rzędu 149 gramów na kilometr, więc to 0,3 to jest takie mocno zgrubne, ale pal 6. 8 ton na osobę rocznie generuje polskie gospodarstwo domowe. To są dane z jakiegoś tam instytutu, podawane przez jakiś tam polski instytut. Macie też linki do tych raportów. 322 miliony ton rocznie. Tyle wygenerowała cała Polska w 2018 roku. Ok, czyli mamy takie trzy liczby, 0,3 grama, 8 ton i te 300 powiedzmy ton rocznie, tak? Jak to wygląda z IT? No to teraz zacznijmy od pierwszej rzeczy. Jak dużo prądu zużywa IT? Tu jest taki wykres, on jest z 2012 roku bodajże. I to jest wykres pokazujący zużycie prądu w podziale na państwa. IT jest trzecim państwem. To jest pierwsza ciekawostka. A jeżeli widzicie, to data centra, sieci i tak dalej, macie tam podział. Najwięcej zużywa oczywiście zasilanie, ale no to jakby jest dość logiczne. Dlaczego to jest problemem? Problemem to jest dlatego, że tak wygląda mapa czystości energii. Jeżeli kolor brunatny znaczy, że jest mało fajnie, jeżeli widzicie Europę, to nam się wyróżnia taki jeden kształt, który powinien wam być znajomy. To też jest trochę sugestia, że my może powinniśmy się trochę bardziej przejmować właśnie tym problemem, bo u nas ta energia jest znacznie brudniejsza niż na przykład we Francji, tak? Widzicie też przy okazji, że Stany też mają trochę problemu. Okej. No to teraz polećmy w ten sposób. Jeżeli ktokolwiek z was zaczął ograniczać latanie samolotem, bo wiecie, że lotnictwo generuje bardzo dużo CO2, to wiedzcie, że w 2010 roku, czyli trochę lat temu, a nie wiem, czy pamiętacie 2010 rok, IT było trochę mniej zaawansowane wtedy. W 2010 roku IT generowało 860 milionów ton CO2. To jest mniej więcej tyle samo, co lotnictwo wtedy. Bo lotnictwo wtedy generowało rzędu 895 chyba ton, z tego co pamiętam. I to jest około 2% globalnej emisji CO2. Druga rzecz, która jest ciekawa, to jest to, że Huawei opublikował taki raport, w którym też to badał i właśnie ustalił, że to jest, że około 2% obecnie generuje zużycie energii, generuje sektor IT, no tak naprawdę ICT, bo tam dochodzi komunikacja. Przy czym prognozują, że do 2030 roku to będzie aż 8%.
To pokazuje jakby tempo wzrostu. 70 miliardów kilowatogodzin zużywają centra danych w samych Stanach Zjednoczonych. Znowu dane z 2014 roku. Zobrazujmy tyle samo co 6,4 miliona domostw. Ok? Czyli tu mamy skalę. No dobra, no to opowiedzieliśmy sobie o sektorze, tak? Z sektorem nic nie zrobimy, bo co możemy zrobić z Googlem? No nic nie zrobimy, tak? No to spróbujmy coś bliżej nas. Kto poznaje ten slajd? W sensie tych dwóch panów. Despacito, tak. Z czego zasłynęło Despacito? Okej. Ja się przyznaję, że pierwszy raz, jak robiłem tą prezentację, to pierwszy raz obejrzałem ten filmik. Zasłynęło z tego, że pokonało barierę 5 miliardów odsłon. Obecnie, jak sprawdziłem, to jest 6,5 miliarda. A wiecie, jaki drugi rekord pobiło Despacito? Wygenerowało tyle samo CO2, co 50 tysięcy gospodarstw domowych w Stanach Zjednoczonych. Odsłony tego jednego filmiku. Tak? To już jak będziecie klikać następny głupi filmik z kotkami albo coś takiego, to już zaczyna świtać, nie? Że coś nie ten. No to polećmy dalej tym YouTube'em. YouTube generuje w 2016 roku, to są ostatnie dane, jakie znalazłem, wygenerował 11,3 miliona ton CO2. Znowuż to jest tyle samo co Frankfurt, Glasgow albo Zimbabwe. Tak? Czyli sam YouTube generuje tyle co Zimbabwe. To po prawej to jest bardzo fajna ciekawostka. Jeżeli sobie siedzicie w pracy i używacie YouTube'a jako odtwarzacza muzyki, czyli macie tą zakładkę w tle. Naukowcy, którzy robili, szacowali to 11,3 miliona ton, od razu zasugerowali, że wystarczy jedna prosta poprawka w YouTubie, żeby to CO2 trochę ograniczyć. Bo właśnie dużo ludzi używa YouTube'a, odtwarzając muzykę w tle. Co to znaczy? To znaczy, że wideo w tej zakładce jest zbędne. To znaczy, że nie trzeba go w ogóle przesyłać. I z szacunków wychodzi, że 320 tysięcy ton CO2 można zaoszczędzić bodajże rocznie tylko na nieprzesyłaniu tego wideo. To jest równowartość 50 tysięcy samochodów.
Dobra. Mamy YouTube'a. Kto jeszcze może w internecie dużo prądu zużywać? Bitcoin, tak. Bitcoin to jest bardzo dobry temat. Pominę go. Kto poza Bitcoinem? Spam. Spam, i tu będzie kilka ciekawostek. Spam zużywa rocznie 33 terawatogodziny. To jest tyle samo, co 2,4 miliona domów lub 3 miliony samochodów. Spam. Ok? I teraz, co ciekawe, 80% energii zużywanej przez spam to są nawet nie wysyłanie tego spamu i nie serwery. To są komputery i urządzenia, które te maile pobierają, po czym wy te maile wyświetlacie i je usuwacie. To jest 80% energii zużytej przez spam. 16% energii wygenerowanej, jakby zużycie wygenerowane przez spam, to są filtry antyspamowe na serwerach. Tak? Czyli jeśli te filtry będą lepsze, to zauważcie, że one świetnie nas chronią. I żeby było ciekawe, 135 terawatogodzin rocznie, tak? Czyli prawie 4-5 razy tyle, co zużywamy, tyle oszczędzamy dzięki tym filtrom. Tak? Czyli 16% przekłada się na takie oszczędności. I jeszcze jedna fajna ciekawostka. W 2008 roku doszło do awarii McColo. McColo to jest taki pan z Rosji, który sobie założył hosting, taki serwis online i on jest odpowiedzialny za dużą część spamu, przynajmniej wtedy był. Miał jednodniową awarię. Spadek spamu globalnie tego dnia, w sensie liczba spamu globalnie tego dnia spadła o 70%. Ok? I emisje zostały tam ograniczone bodajże tak samo jakby tam 2,2 miliona samochodów nie wyjechało na drogi. Tak? To jakby znowuż pokazuje skalę. Jeszcze jedna ciekawostka. 0,3 grama CO2 to jest koszt jednej wiadomości spamowej. To 0,3 jest ciekawe, bo pamiętacie jeden z pierwszych slajdów? Metr samochodem. Jedna wiadomość spamowa. Dobra. Co my możemy?
Znowuż, ze spamem nie wygramy. Możemy ograniczyć YouTube'a. Rzecz, która jest fajna, 11,3 miliona ton generował YouTube. Spotify generuje chyba 300 ton, czy coś koło tego. Może to 300 tysięcy, nieważne. Natomiast znacznie mniej niż YouTube. A co my możemy? 1 gigabajt pobranych danych to 3 kg CO2. Ok? Jeżeli macie, znowuż, no kto tam pobiera sobie gigabajty, tak? No pal 6, chcemy coś pobrać, to pobieramy, bo musimy pobrać tego PHP Storma czy Adobe, tak? No ale dobra, a gdzie możemy zaoszczędzić? Przy 5000 odsłon miesięcznie strona lżejsza o 1 megabajt to jest aż 15 kg CO2. Ile ważą wasze strony? No zobaczmy, jak to się zmienia w czasie. Tak wygląda wykres wagi strony, jak to się zmieniało w czasie od 2011 do mniej więcej obecnie. W 2011 przeciętna strona w internecie ważyła mniej niż 1 megabajt. Dzisiaj to jest 4 megabajty. Stron jest więcej, odsłon jest więcej oczywiście, tak? Tak to wygląda w rozkładzie na typ plików. Co możemy zauważyć? Znacznie więcej wideo, znacznie więcej fontów, więcej styli, więcej skryptów, więcej obrazków, tak? Te strony ogólnie są cięższe. Zauważcie tylko, że tylko jedna rzecz w tym rozkładzie spada. Znaczy no dwie, bo tam jeszcze są inne pliki, ale jedna kluczowa rzecz spada. Treść. Zauważcie, że HTML maleje. Ok? Ile to waży w WordPressie? Jeżeli zrobiłem prosty test, on nie jest miarodajny, bo to nie jest ten sam content. Założyłem, że jeżeli twórca motywu robi stronę demo, to to jest fajna strona, prawda? No więc demo Divi waży 4,5 megabajta, z czego 2,4 megabajta to jest JavaScript. Ok? 2,4 megabajta. Czyli jakby wywalić te 2,4 megabajta, to macie tam odpowiednio dużo kilogramów CO2. Avada 3,7 megabajta. Znacznie lepiej to wygląda w przypadku plików. W Awadzie większość, z tego co pamiętam, to były obrazki. Znowuż, można by je zoptymalizować. 2020 też nie najlepiej. 1,5 megabajta. To dalej jest stosunkowo ciężka strona. Już znacznie lepiej z CSS-em, bo zauważcie, że tam jest chyba tylko 30 kilo. Ale znowuż pół mega JS-a. I na koniec strona, którą być może wszyscy znacie, csstricks.com. To jest funkcjonujący serwis gościa, który zajmuje się CSS-em, frontendem. Ładny, graficzny serwis z treścią. Zobaczcie, on się mieści w 0,72 megabajta. On jest 4-5 razy lżejszy niż demo Divi, które nie ma treści. Bo tam są śmieci, tak? Tylko. W sensie demo content. Na CSS Tricksach to jest strona główna serwisu. JS-a jest niecałe 100 kilobajtów, 25 kilobajtów CSS-a. Da się? To jak będziecie następnym razem kupować metalowe słomki albo te tam słomiane słomki, albo nie lecieć gdzieś samolotem, to może warto też o tym pomyśleć, bo to jest prostsze do zrobienia. To jeszcze jedna rzecz. 0,3 grama to był mail spamowy. Ale maile spamowe są takie zazwyczaj proste, lekkie, krótkie i mają tylko tekst. Zwykły mail to jest od 4 do 50 gram. W zależności od tego, czy to jest mail taki prawdziwy, zwykły, czy taki z obrazkami, na przykład newsletter. Ile maili wysyłacie dziennie? Ile z tych maili musicie wysłać? A ile z tych maili to jest śmieciowy newsletter, który wysyłacie tylko po to, żeby przypomnieć, że jest piątek albo coś w tym stylu. Ok? Dzięki za uwagę.